Matma bywa ciężka, a niektóre odpowiedzi nie są takie oczywiste. Ilu mam przyjaciół? Wiem! 0! A ja! Spokojnie, Jake. Za chwilkę poczujesz się lepiej. Dzisiaj napiszemy sobie test. Macie na niego 20 minut. Anatomia komórek? Jake, pokażesz mi odpowiedzi? Będziesz coś chciał. Poszukam w telefonie. Nikt nie zauważy. Jest. Co to było? Muszę być bardziej dyskretna. Intensywnie myślę, Sorze. Spojrzę parę razy i będzie piąteczka. Nie! Wymyśl coś. Cokolwiek. Przepraszam, długopis mi upadł. No dobra. Matko, ale było blisko. Mój telefon. Naprawdę go potrzebuję. Włożę ściągacze w etui. Dzięki temu telefon będzie wisiał. Do środeczka. I wkładamy telefon z powrotem. Kate, czy ty patrzysz na telefon? Wiesz, że to zabronione. Muszę bardziej uważać. Witajcie odpowiedzi. Co ja bym bez was zrobiła? Ale ta plastyka jest nudna. I jeszcze mamy rysować jabłka? Zobaczmy. Czemu tak trzyma ołówek? Co to za czarna magia? A, chyba mierzy wielkość jabłka. Też tak potrafię, wiesz? Ej, to naprawdę działa! Teraz cieniujemy kilka linii. Gotowe. Ale to brzydkie. A jak Jake'owi idzie? Rysuję jak Cezanne. Moje jabłko wygląda szkaradnie. Nie mogę tego oddać. Nienawidzę rysować. Ale mam przecież gumki recepturki. Jestem genialna. Weźcie ołówek i prostopadle do niego przyłóżcie drugi. Potem weźcie jedną z gumek i nałóżcie na połączenia ołówków. Owijajcie, aż oba będą sztywne. To samo zróbcie po drugiej stronie. Patrzcie na to. Spróbujmy jeszcze raz.
Mogę na chwilkę? Dziękuję. Rysując jabłko jednym ołówkiem, drugi narysuje to samo pod spodem. Nieźle, co? Wow! Jeszcze ci muchy wlecą. Pora oddać rysunki do oceny. Proszę spojrzeć na mój. Ej, ściągałaś! Nie znam żadnej odpowiedzi. Nie widzę, co inni piszą. Kate oczywiście kuła. To nie fair. Co? No tak, możemy mieć kalkulator. Dobrze, że spakowałem swój. Czekaj, co tu robi mój pilot? Rozmawiałem przez telefon. Musiałem wziąć pilot przez przypadek. Ja to mam szczęście. Po co ci pilot? Wziąłem przez przypadek. Czekaj, pokażę ci sztuczkę. Macie obliczyć pierwiastek ze 144? Weźcie dwie pierwsze cyfry i dodajcie do wartości potęgi. Otrzymacie 16. Pamiętajcie o ostatniej cyfrze. Odejmijcie od 16 i już. I komu potrzebny kalkulator? Czyli żeby obliczyć pierwiastek z 81, dodaję 2 do 8. To 10. Potem odejmuję 1. 9. Dzięki, Kate. Jak mój rysunek? Jake? Ładny, nie? Prawie skończyłem dmuchać balony. W głowie mi się kręci. Już prawie. Jake, coś ty narobił! Mój piękny rysunek! Tylko spokojnie, tylko spokojnie. Hej, a gdyby tak stworzyć coś nowego? Weźcie balona i nożyczki i odetnijcie końcówkę balona razem z ustnikiem. Na razie. Pamiętacie o kubeczku? Śmiało nalejcie do niego wody. Wystarczy około 3/4. Potem nałóżcie balona na kubeczek. I gotowe! Patrz, Kate! Woda w ogóle nie wycieka! Widzisz? Chociaż... Darmowy prysznic!
Jake! Koniec! Doigrałeś się! Ojejunciu! No to jeszcze raz. Myślisz, że to takie śmieszne? Więc udław się tym! Zimniusieńka woda! We dwoje zawsze raźniej! I strzepuję wodę z włosów jak pies. Koniec pracy. Nie muszę już brać prysznica. Mały głód może zaatakować wszędzie. I to nawet w środku lekcji. Dobrze, że mam coś na przegryzkę. Moje ulubione. Ej, znam ten zapach. Kate! Dasz jednego? No weź jednego! A więc to tak. Sorko! Mamy tu małego głodomora. Ach, tak. Kate, czyżbyś nie umiała czytać? Odłóż to, ale już. Ale z ciebie skarżypyta, Jake. Odłożę sobie kilka na później. Zaraz do was wrócę. W sumie mam lepszy pomysł. Weźcie puszkę Pringlesów i zaklejcie ulubionym papierem. Nałóżcie linię gorącego kleju. Wystarczy przykleić zamek. Do złudzenia przypomina piórnik, prawda? Czy to nie genialne? Zazdro? Chyba spodoba ci się jego wnętrze. Tada! Chcesz jednego? Ha! Sorko, ona znowu je! Dosyć tego! Wynocha z klasy! Ty konfidencie! Ty sprzedawczyku! A masz! W tej chwili do dyrektora. Dzień prezentacji, czyli najbardziej nerwowy dzień w życiu. Za chwilę będzie moja kolej. Kate chyba dostała piątkę. O nie, a ja nic nie mam. Szybka rundka po internecie. Chwila, moment. Przecież mogę. Tak jest! Macie pod ręką pusty segregator? Nałóżcie 4 kropelki gorącego kleju. Idealnie. Potem przyklejcie coś rozciągliwego. Właśnie tak. Zróbcie to samo po drugiej stronie. Pora na prezentację. Z zewnątrz wygląda niepozornie. Bardzo dobrze, Jacob.
Jak ja lubię internet! Uff! Skąd ty to wszystko wiesz? Technologia i kreatywność, moja droga. Główka pracuje jak nigdy. Myślicie, że te sztuczki mogą się przydać? Która wam się spodobała? Podzielcie się nimi ze znajomymi ze szkoły i subskrybujcie kanał 123GO School, jeśli macie ochotę na więcej.